Pytaliście się, jak będziemy spędzać święta? Proszę bardzo. Taki szybki update z dnia dzisiejszego, jest Wigilia. My jesteśmy tutaj, tak. Z nami jest kto? Oczywiście Van Kropek stoi, ekipa NordSide blog. To już tutaj będą pierożki, pierożki cały czas kontynuacja.
Witamy wszystkich. Tak.
A z drugiej strony kto to? Nie, no nieprawdopodobne. Kto to jest?
Może być.
Kubuś jest z nami!
Dzień dobry.
Korsir, tak, pozdrawiamy. Widzicie, tak to wygląda. Zaraz pokażemy, co kto będzie działał.
Yy.
Agnieszka, co ty serwujesz?
No jak to co? Upiekę ciasto.
Tak.
<laughs> No co, no będą śledzie, nie?
<laughs>
No jak zwykle.
Śledzik musi być tak na święta.
No ale nie ma takiego, wiecie, takiego naszego w, yy, w occie.
Każdy śledzik będzie dobry.
No ale damy radę. Sałatka, ala śledzik pod pierzynką i łosoś.
Super. Danielu, co u ciebie?
E, U mnie będą tak, e, pierogi z kapustą i z grzybami.
Mhm.
I wyrobię się, starczy mi czasu. Czuję, tak, <laughs> czuję się jak w MasterChef.
Starczy ci czasu. <laughs> Co u ciebie będzie?
Że niby co ja robię? E, ja robię piernik. Znaczy staram się zrobić. <laughs> Co wyjdzie, to zobaczymy. A tu, tu, tu e, mamy już y, grzyby się gotują, na uszko będziemy robić jeszcze uszka. Znaczy ja będę robiła, a ty? Co ty będziesz robił?
Co ja będę robił?
No barszcz.
Aha, no tak, ja mam barszcz do zrobienia, okej. Ja zrobię barszcz.
Tak.
Okej.
I rybkę będziesz piekł.
I chlebek będzie.
A i chlebek jeszcze robię. Już.
Ja też robiłem ciasto na uszka.
Mhm.
Co robię? Stolik. Będzie piękny stolik. Z, z czego? Jak to się nazywa? Kotara prysznicowa. O, za osiem złotych z Ikei.
Super.
I zrobiło klimat.
To ja robię uszka z grzybami. No tu już trzy zrobiłam.
Ja mam jeszcze sałateczkę zrobioną. To jak widzicie, uszka się cały czas lepią, cały czas produkcja trwa. Ile już masz?
No mało.
Oj, mało, ojej, a już i tak robisz większe niż myślałaś, tak?
No, znaczy niż chciałam.
I jeszcze co my tu będziemy mieć? Oczywiście nie może zabraknąć świeżego chlebka. O kurde, on już prawie tak. E, tutaj Patrycja schowała ciasto, żeby się nikt nie ten, tak? Tam przede mną schowałaś czy przed sobą samą?
E, bo nie ma miejsca nigdzie.
Nie ma miejsca nigdzie, nie, no dobrze, taka jest prawda, nie ma miejsca. Tu już pierniczek, który też widzieliście przygotowania, jest gotowy. Nawet choineczka jest, tylko jeszcze lampeczki musimy na nie zawiesić. A jak zrobiona choineczka? Ej, to chyba będzie nawet. To będzie w późniejszym filmie, jak była taka choinka zrobiona.
Także jak widzicie, będzie barszczyk, będą uszka, jest stół nawet z białym obrusem, powiedzmy, że jest obrus. Będą pierożki. Co więcej, Patrycja?
Piernik, dwie sałatki.
Dobrze, będzie dużo jedzenia w każdym bądź razie.
Tak, będzie.
Tak czy inaczej, z tego miejsca życzymy Wam wesołych świąt!
Wesołych świąt! Tak.
A i bardzo dziękujemy za gifty, gifty, gifty na... Bardzo dziękujemy za kawki na święta. O, tak to nazwiemy.
Trzymajcie się.